Tak więc witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj wycinamy kapustę. Jest ze mną oczywiście brat.
Witam.
No i co? Lecimy z tematem, bo zaczyna się gorąco robić.
Zaczynać.
Kapustę tniemy jak na razie takie główki, bo jak będzie gorąco, to sobie w domu je poworkujemy, obierzemy do worków, bo trzeba te liścia ochronne zdjąć. Też nie każda się pewnie będzie nadawać. A kapusta trochę ruszyła. Tak więc lepiej jakiś tam, że tak powiem, wziąć grosz niż talerzować. Główki takie, ja wiem, z 2-kilowe, 2 kilo mają może więcej. No, za koleją. Wiadomo, nie każda się nadaje, ale większość się nadaje. No i do skrzyni tu było cięte, ale te takie mniejsze też, ta zjedzona to się nie nadaje.
Każda główka wyłożyłam.
Co?
Każda główka wyłożyłam.
Ale jak jest zjedzona, to po co ją wozić?
A to trochę tutaj.
No. Tych małych to nie tniemy. Chyba że ładna jest, no to tam do wagi, jak trzeba będzie dołożyć. No ogólnie tu są dwie odmiany. Tamta jest w liściu, tak ładny ma liść. Ta właśnie jest taka do worku, bo słabe liścia ma. Słabe ma liścia i do worków jest w sam raz. Tamta liścia zrobiła ładne. Liścia zrobiła ładne, tak więc tniemy z liściem. Główki 4-5 kg. Tej z liściem, tak więc no dosyć ładne. Nie ma co narzekać. Jakaś 30 gdzieś jedzie. Łap, pokażemy widzom jak to się robi. To za mała odległość. Z większych się rzucało, nie?
Fajnie, standard był, to się zostało takie większe.
Kurde, trochę za bardzo się ukroi.
Tamtego rzutu, o, mógłby tam.
Kiedyś się coś może nagra.
Za mała odległość, z większych się rzucało. No. Vlogi z bratem się bardzo spodobały. Tak więc jeśli ten się spodoba, to się jeszcze jakiś pojawi. Bo roboty jest ciągle.
Stawcie dużo łapek.
No. Dla brata możecie zostawić. Oj, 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 ta zgnita to niech spoczywa w spokoju.
I wchodźcie na kanał.
Ta to samo.
Bo dużo świeżości teraz
O, ta się nadaje.
pojawiło się też na wózku.
No.
Nowy.
Ogólnie to na razie utniemy sobie skrzynię. Przez południe w to gorąco się zrobi. No tak to trzeba by wozić w pole wagę, worki. A tak to w domu się zrobi na spokojnie, w chłodzie, pod dachem. No jak widzicie, tutaj jest ta druga kapusta. Niektóre główki już dobijają, niektóre jeszcze. A to lada dzień. No. Są i większe, i mniejsze, także do wyboru, do koloru.
Do tego, aby biegnie później na sylwestra, żebyś mógł podjechać.
Tu ja podjadę zaraz.
To
Damian. Dobra, podjadę. Trzeba było kłaść na dno, bo tak to będzie spadać i się obijać.
Dobra.
Dobra. Dobra, i lecimy dalej. Niektóre główki zostają, bo są albo za małe, albo już zaczyna gnić. Tak więc wiadomo, i by się opłacało obierać, ale po co, jak jest dużo ładnej kapusty. Cena gdzieś chyba jest złotówkę za kilo.
My robimy do worków 20 kg. 25 też by można, ale są za ciężkie i... Znaczy no, za ciężkie.
A to serio spadnie, to wtedy.
20 kg no to <clears throat> nie trzeba się tyle namachać. Ja to może te 5 kg to różnicy nie zrobi, ale jakoś kupcy wolą 20 kg. No, obok jest, tak jak mówiłem, odmiana inna. O nie, nie, nie. Nie przejdzie.
To jeszcze ten tam gdzieś o tak odsuń.
Wiem. No, a w domu sobie obierzemy liścia ochronne. No bo te liścia jednak trzeba będzie zdjąć, bo są lekko zjedzone. I wtedy się kapusta nadaje do worka. No, jak do tej pory z kapustą było ciężko. Cena była średnia, a raczej zerowa. 80 groszy było. Tak teraz coś ruszyło, jest złoty 80, złoty 60. Jak ładna główka.
Przeluźniło się, o.
Jak ładna główka to i 2 złote. A to już głowa musi mieć z 5 kg na pewno. Skrzynia to moment będzie nacięta,
To szybko nie i bo są główki ładne.
bo no, ładne są, wielkie. No i szybko idzie. Nie są też bardzo poogniane, tak więc nie trzeba dużo przebierać. No później oczywiście jakiś poplon po kapuście, żeby ziemia trochę odpoczęła na następny rok. No tu już jak widzicie wycięte. Ta ładna głowa. Nie ma co. A to.
No, jeśli takie vlogi wam się spodobają z warzyw, to się coś pojawi jeszcze więcej. Może i nawet z bratem, bo jeszcze warzyw jest dużo.
Tak. I tak ona łoska, kalafior.
Jeszcze kapusta czerwona jest. Tak więc roboty do jesieni spokojnie jest.
Nie ma co się nudzić, więc trzeba robić.
No. To i vlogów coś będzie, wiadomo, jak się szkoła zacznie, to będzie ciężej z nagrywaniem. Ciężej będzie z nagrywaniem, no ale chociaż ten jeden film w tygodniu będę się starał, żeby był na kanale. Tak, teraz no to są 3 filmy w tygodniu. Ale są wakacje, jest czas nagrywać. Tak więc się nagrywa. A jak się
Może trochę podnieść.
Czekaj, no tu jeszcze dwa rządki. A jak się szkoła zacznie, to będzie ciężko. Ale zawsze coś tam się sklei, co nie? Cały dzień w szkole też siedział nie będę. No.
Renderowanie to nie jest przerwą, bo się
No. Tu jak widzicie resztki pożniwne. W następnym roku będą warzywa. Co to będzie, to jeszcze nie wiem. Może jakiś brokuł, kalafior.
Nie jesteś, jak na razie policji nie
No to są plany na wiosnę, się okaże, gdzie co będzie. Na razie to jakieś wapno tu sypniemy w granulkach. No i co? No i zaoramy płyciutko. Niech sobie odpoczywa ta ziemia. Będzie mocne stanowisko na następny rok. Pod warzywa. Kapusta w następnym roku powinna być 8 kg. Pożycie. Słomy tutaj było dość dużo, bo żyto było wysokie jak komin w 30.
A nie wiem ile. 30 z kominem chyba ma 2,10 m. Chyba tak. No to naprawdę wysokie. Kombajn nie mógł przerobić. Słomy było dużo, talerzówka też miała ciężko to przerobić. Tak więc stanowisko pod warzywa będzie mocne. No. No i co, taki vlog. Myślę, że się spodoba. Zaraz go będziemy kończyć, no bo my tutaj jeszcze szybko dotniemy. I lecimy do domu, bo zaczyna się robić gorąco. Oj, oj, oj. Do domu i to po południu będziemy robić. Workować, obierać, ważyć. Myślę, że gdzieś z godzinę taka skrzynia zajmie.
Tak jak nie to nie wybił to
Nie no, gdzieś z godzinę zajmie na pewno. Jeszcze waga naładowana jest chyba naładowana, nie?
Tak, tak.
Worki są.
Worki są.
To dobrze. My już tutaj skrzynię ucięliśmy. W tym vlogu to już będzie raczej na tyle. Tak więc do następnego. A ja jadę do domu. Nie wiadomo, czy nie podniesie przodu 30, bo pełna skrzynia. Ale zobaczymy. Także na razie, cześć.